Sygnałem do rozpoczęcia świąt jest, jak wiadomo, pojawienie się na niebie pierwszej gwiazdki, którą wyobrażamy sobie na przykład tak. A jak kwestię pierwszej gwiazdki widzi astronom? W tym roku czeka nas na niebie mała zmyłka, bo jako pierwszą zobaczymy nie gwiazdę, lecz planetę. Będzie nią Jowisz, jeden z czterech gazowych gigantów Układu Słonecznego. Zobaczymy go po zachodzie słońca nad południowo-wschodnim horyzontem. Dopiero chwilę później na niebie pojawią się prawdziwe gwiazdy. Próżno natomiast szukać w czasie świąt na niebie gwiazdy betlejemskiej. Do dziś naukowcy nie są pewni, czym był obiekt, który zawiódł mędrców do stajenki. Prawdopodobnie nie była to kometa, bo wizerunek gwiazdy z ogonem spopularyzował dopiero w XIV wieku malarz Giotto di Bondone. Życzę wam naprawdę fajnych świąt, a już w styczniu zapraszam na nowy program, który poprowadzę na Discovery Science, Tajniki Techniki. Do zobaczenia. Karol Wójcicki.
Discovery Science. Nauka wśród nas.